Święty Charbel urodził się ósmego maja tysiąc osiemset dwudziestego ósmego roku. Był on piątym dzieckiem. Miał dwóch braci i dwie siostry. Na chrzcie świętym, który miał miejsce szesnastego maja tysiąc osiemset dwudziestego ósmego roku, otrzymał imię Józef. Jego rodzina była bardzo uboga i utrzymywała się z pracy na własnym skrawku ziemi. Największym ich bogactwem były szacunek do pracy i wiara. Życie religijne Józefa i jego rodzeństwa, podobnie jak to ma miejsce dzisiaj, było kształtowane przez matkę. Jej prawie zakonna pobożność, wierność modlitwie rodzinnej na, najpełniej może opisać ten oto epizod. Pewnego razu, kiedy była pogrążona w modlitewnym skupieniu, została o coś zapytana przez swoją małą córeczkę. Nie odpowiedziała od razu, dopiero po skończeniu modlitwy. Poprosiła wtedy swoje dzieci, aby gdy się modli, nikt jej nie przeszkadzał. Rozmowa z Bogiem w samotności należała do jej ulubionych, jednak jako kochająca matko, matka gromadziła swoje dzieci na wieczornym pacierzu. Klęczeli wtedy wszyscy, a pośrodku nich była obecna w swej ikonie Matka Najświętsza. Podczas modlitwy zapalano kadzidło, które napełniało ten ubogi dom swoim pięknym zapachem. Centrum tej pobożności była Eucharystia, na którą zabierała matka swoje dzieci, również te będące jeszcze niemowlętami. Każdego dnia pościła. Pragnęła także całkowicie powstrzymywać się od spożywania mięsa. Posłuszna jednak swojemu spowiednikowi, porzuciła tę myśl. Dom Charbela był wypełniony zapachem modlitwy. Codziennym elementem chrześcijańskiego wychowania w rodzinie Makloufów była modlitwa różańcowa. Jedna z sióstr Józefa, przyszłego świętego Charbela, siostra o imieniu Warda, była szczególnie oddana tej praktyce. Idąc pewnego razu po wodę do źródła, modliła się trzymając w dłoni różaniec. Obserwującemu ją mężczyźnie, który zaczął czynić pod jej adresem złośliwe uwagi, że przecież jest zaręczona i że nie jest zakonnicą, miała odpowiedzieć: może umrę, zanim wyjdę za mąż. W chwilach, gdy była sam na sam z Bogiem na modlitwie, prosiła często, aby pozwolił jej umrzeć, jeśli małżeństwo, które miało być przez nią zawarte, nie zadowoliłoby go. Jej modlitwy zostały wysłuchane. Zmarła wkrótce potem jako kobieta niezamężna.
Płomień żarliwej miłości, żarliwego powołania do wyłącznej służby Bogu wzrastał w Józefie, w przyszłym świętym Charbelu, stopniowo przez różne wydarzenia jego życia, od początku, od dzieciństwa, poprzez młodość, aż do pragnienia wyłącznej służby i oddania się tylko Bogu. Będąc dzieckiem, Józef pracował zamiast się uczyć, więc gdy wstąpił do zakonu, wszystko sprawiało mu wielką trudność. Przychodziła mu z niemałym wysiłkiem, ponieważ był prostym wieśniakiem. Dużo kosztowało go przygotowanie do święceń kapłańskich, które przyjął, mając trzydzieści jeden lat. Coraz bardziej stopniowo wzrastało w nim pragnienie życia pustelniczego. Czy święty Charbel podlegał pokusom? Na pewno. Zakonnik, jak każdy z nas, doświadcza pokus, może nawet o wiele większych niż inni. Zgorszenie wywołane grzechem zakonnika sieje większe spustoszenie wśród ludzi niż grzech osoby niepowołanej do życia radami ewangelicznymi. Z dużą dozą pewności możemy stwierdzić, że ojciec Charbel podlegał pokusom, lecz im nie ulegał. Samodyscyplina dotycząca cnoty czystości, jaką sobie narzucił, miała swoje źródło, podobnie jak w przypadku ślubu posłuszeństwa, w zjednoczeniu z Bogiem. U źródła czerpał potrzebne siły, co w praktyce wyglądało tak, że godzinami oddawał się modlitwie wznoszonej do Boga. Często pościł, wybierał najskromniejszy posiłek, zeschły lub przypalony chleb i najmniej smaczne owoce. Nie jadał mięsa. Posiadał jeden habit, który chronił go zarówno przed mrozem zimy, jak i przed upałem lata. Mówiąc krótko, pomocą w utrzymaniu dyscypliny było umartwienie. Aż do momentu, gdy zapragnął ogromnego zjednoczenia z Bogiem, życia pustelniczego. Nie każdy może być pustelnikiem. Aby nim zostać, należy spełnić pewne warunki. Pierwszym jest złożenie ślubów zakonnych, drugim staż zakonny, który musi wynosić co najmniej pięć lat. Kandydat musi prosić o zgodę swego przełożonego.
Kościół wówczas uznaje, czy powołanie jest prawdziwe. Zgoda opata lub przełożonego generalnego zakonu jest wymagana. Ojciec Charbel spełniał te warunki. Potrzebował jedynie zgody przełożonych. Nie było łatwe. Zakonnik kilkakrotnie przedkładał swemu przełożonemu prośbę o opuszczenie klasztoru i zamieszkanie w pustelni. Za każdym razem bez powodzenia. Nie zrażał się tym. Kolejna okazja pojawiła się trzynastego lutego tysiąc osiemset siedemdziesiątego piątego roku, kiedy pustelnia opustoszała po śmierci ojca Eliasa. Niestety przełożony ciągle się opierał. Wtedy wydarzył się cud będący dla przełożonego znakiem z nieba. A było to tak. Po kolejnej nieskutecznej próbie uzyskania zgody na opuszczenie klasztoru i zamieszkanie w pustelni ojciec Charbel został poproszony przez przełożonego, aby popracował o zmroku nad pewnymi dokumentami. Praca w nocy wymagała zgody przełożonego. Nie mając oliwy w lampie, zakonnik poprosił dwóch młodych braci, aby napełnili dla niego lampę i przynieśli pod jego celę. Młodzi, jak to młodzi, zwietrzyli w tym doskonałą okazję, aby zrobić ojcu Charbelowi żart i zamiast oliwy nalali wodę. Tak przygotowaną lampę wręczyli mu osobiście i zostali, aby zobaczyć reakcję zakonnika. Ojciec Charbel jednak w ogóle nie zareagował, ponieważ lampa paliła się jasnym płomieniem, mimo że nie było w niej ani kropli oliwy. Przerażeni bracia bez chwili wahania powiadomili o wszystkim przełożonego, który gdy przyszedł do celi Charbela, zastał wszystko tak, jak mu opowiedziano. Widząc światło w celi, udzielił Charbelowi reprymendy, że pracuje po nocach, jakby nie pamiętał, że sam mu tę pracę wyznaczył. Zabrał lampę i odszedł. Odpowiedź Charbela była zaskakująca. Nie bronił się, tylko pokornie prosił o wybaczenie. Po lampę miał zgłosić się nazajutrz, a wraz z nią miał otrzymać pokutę za swoje nieposłuszeństwo. Zamiast pokuty jednak otrzymał pozwolenie na życie pustelnicze. Przełożony nie mógł się opierać woli Bożej tak jasno wyrażonej, heroiczną pokorą ojca Charbela i rzecz jasna cudem lampy, będącym znakiem z nieba. Już o świcie wysłał prośbę ojca Charbela do przełożonego generalnego i jeszcze tego samego dnia otrzymał odpowiedź.
Czy życie pustelnicze bardzo różniło się od dotychczasowego życia zakonnego? Ojciec Charbel nie mieszkał już w klasztorze, lecz w pustelni blisko klasztoru. Wykonywał pracę koło pustelni ze współbraćmi i robotnikami, ale oddzielała ich niewidzialna zasłona ciszy i kontemplacji, ponieważ pustelnik musi zachowywać całkowite milczenie i tylko w skrajnych przypadkach może mówić, krótko i półgłosem. Charbel miłował ubóstwo. Prowadził bardzo surowy tryb życia. Nie po to, by ktoś go podziwiał, ale w ukryciu, z czystym, prostym sercem. Miłował przyrodę. Nigdy nie zabił niczego, co żyje. Pewnego wiosennego dnia podczas przycinania winnic z zarośli wypełzł ogromny wąż. Jego zachowanie wskazywało, że zaraz zaatakuje. Wszystkich ogarnął strach. Chwycili za kije i kamienie, aby zabić lub choć przepędzić gada. Po dłuższej chwili bezskutecznej walki przełożony zrozumiał, że dalsza walka jest bezsensowna oraz że w tej sytuacji może pomóc tylko Charbel. Zawołano pustelnika, a gdy przybył, polecił braciom, aby nic nie robili, tylko odłożyli kije i kamienie. Agresywny do tej pory wąż znieruchomiał. Skinieniem ręki, bez użycia kija, bez ani jednego słowa, Charbel wskazywał wężowi drogę, którą miał odejść, a ten był mu posłuszny. Śmierć nie przyszła nagle, ale zapowiedziała swoje przybycie, gdy Charbel odprawiał mszę świętą. Było to szesnastego grudnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku o godzinie jedenastej. W kaplicy panował przeraźliwy chłód. Przez nieszczelne okna i drzwi wchodziło mroźne powietrze. Ojciec Charbel, pogrążony w modlitwie, wydawał się nie zwracać uwagi na przeraźliwy chłód. Wyszedł do ołtarza jak zwykle przygotowany. Była to jego ostatnia msza święta odprawiona w kaplicy z udziałem wiernych. Ostatnia i najbardziej przypominająca wejście Chrystusa na Kalwarię. Nagle, przed konsekracją, ojciec Charbel bardzo źle się poczuł. Musiał przerwać sprawowanie mszy świętej. Po chwili odpoczynku jednak mógł kontynuować.
Niestety podczas podniesienia poczuł po raz drugi przenikliwy ból, jakby zimne ręce chwyciły go za serce. W tej właśnie chwili ojciec Charbel został dotknięty paraliżem. Z pomocą jednego z braci zdołał z wielkim trudem odejść od ołtarza. W swojej celi, do której został zaniesiony, póki mógł poruszać ustami, wypowiadał słowa modlitwy, którą odmawia każdy kapłan obrządku maronickiego, sprawując mszę świętą. Ojcze prawdy, oto Twój Syn, ofiara, która Tobie się podobała. Przyjmij Jego śmierć za mnie. Dzięki niej ja będę ułaskawiony. Rozpoczęła się jego agonia. Przez kolejne dni przeżywał swoją drogę krzyżową, umierając w wielkim cierpieniu. Zachował przy tym niezwykły pokój. Jego agonia była doskonałym zjednoczeniem z Jezusem. Przy śmierci jego było obecnych zaledwie czterech braci z klasztoru. Umarł w ciszy i w samotności, której przez całe życie tak pragnął. Obecni przy jego śmierci bracia nie mogli powstrzymać łez. Nazajutrz, w pierwszy dzień świąt Bożego Narodzenia, ciało ojca Charbela przeniesiono z pustelni do klasztoru na zbitych z kilku desek marach. Drogę utrudniał obfity śnieg i lodowaty wiatr. Wychudzone ciało zmarłego promieniowało łagodnością, a rysy jego twarzy pełne były godności i szlachetności. Dłonie obejmowały krzyż i różaniec. Procesja była skromna. Składała się z zakonników i osób świeckich. Zmarły był ubrany w skromny strój zakonnika. Każdy chciał dotknąć zmarłego lub chociaż mar, na których go niesiono. Msza żałobna była bardzo skromna, jak całe życie ojca Charbela. Tej nocy wydarzył się pierwszy cud. Jeden z braci, Eliasz, udał się do kaplicy na modlitwę. Gdy tylko uchylił drzwi kaplicy, światło świec znajdujących się przy ciele Charbela rozbłysło, oświetlając w cudowny sposób twarz pustelnika. Czy był to podmuch wiatru wpadający poprzez otwarte drzwi?
To światło nie zaniepokoiło jeszcze zakonnika. Niespodziewanie, gdy pogrążył się w głębokiej medytacji, ujrzał inne, cudowniejsze światło, które miało swoje źródło w tabernakulum. Wydawało się mu, że dotyka ono twarzy Charbela, a poświata, która od niego biła, zaczęła wręcz wypełniać ciało zmarłego. W pośpiechu i z przerażeniem brat opuścił kaplicę, aby o wszystkim poinformować ojca Antoniego, który w tych dniach zastępował przełożonego. Wyrwany ze snu ojciec Antoni nie uwierzył w opowieść brata Eliasza o cudownym świetle. A to, co rzekomo miał dojrzeć w kaplicy, przypisał zmęczeniu i potraktował jako złudzenie senne. Ponieważ zbliżała się północ, czas nabożeństwa w drugi dzień świąt Bożego Narodzenia, klasztor zaczął się powoli budzić. Bracia niczym strumienie spływające do morza zaczęli wypływać z różnych stron klasztoru w kierunku kaplicy. Wszyscy szli w milczeniu, z nasuniętymi na głowy czarnymi kapturami i latarniami w dłoniach. Następnego dnia do kaplicy przybyli okoliczni mieszkańcy, by oddać hołd zmarłemu eremicie. Przyklękali i całowali jego dłoń. Niektórzy wycinali kawałki szaty i włosy z brody jako relikwie. Pogrzeb, tak jak msza żałobna, był bardzo skromny. Ciało zmarłego spoczęło w grobie na cmentarzu zakonnym. Jednak to śmierć Charbela stała się początkiem jego misji apostolskiej w świecie. Święty Charbelu, święty Charbelu, módl się za nami, módl się za nami. Święty Charbelu, święty Charbelu, módl się za nami, módl się za nami. Święty Charbelu, święty Charbelu, módl się za nami, módl się za nami.